Siemanko, tutaj filgan. Zapraszam do szybkiego newsa z maratonu, który odbędzie się już piątego kwietnia o godzinie dziesiątej. Jest to maraton na amerykańskiego niszczyciela czołgów ósmego poziomu T S pięć, który jest dosyć, wydaje się, fajny po parametrach, ponieważ ma dobre uszkodzenia na strzał i też ładuje co około osiem i pół sekundy. Da się zejść poniżej siedmiu, z tego co mi wiadomo. Co do pancerza, no to mamy dwieście sześćdziesiąt milimetrów z przodu. Niestety nie jest to wszędzie, ale w wielu miejscach. I najgor-, najsłabszy punkt to oczywiście dolna płyta, a przód jest dosyć twardy, no i garnek, który ma około dwieście milimetrów. Jest też niski i jego największa wada to jest to, że jest wolny, no ale skoro ma taki pancerz, to musi być wolny. Dokładniejsze informacje na temat tego czołgu, już o nich, o nim już robiłem film, więc teraz o tym maratonie. Zacznie się już jutro o dziesiątej, będzie trwał dziesięć dni do piętnastego kwietnia, no i są dwie opcje, jak, jak go można zrobić, plus można kupić to tak. Pierwsza opcja to jest misja na poświęcenie, czyli gramy od szóstego do dziesiątego poziomu i musimy być w topce. Za chwilę misje będą pokazane niżej. Yy, misje na mistrzostwo to tylko dziewiątkami, dziesiątkami możemy zrobić i one już są trudniejsze. Te na poświęcenie są łatwiejsze, ale dłuższe. No i tu też jest napisane, że troszeczkę są pozmniejszane, bo na kołowca były troszeczkę trudne, stwierdzili, i dlatego są łatwiejsze. Więc tak, tak wygląda ten czołg. I pierwszy etap. Musimy zdobyć przynajmniej dwieście pięćdziesiąt punktów doświadczenia bazowego cztery razy. No i to, od, to jest na poświęcenie od szóstego do dziesiątego tieru. Na mistrzostwo musimy siedemset pięćdziesiąt punktów bazowego jeden raz. Tak naprawdę tutaj albo w czterech bitwach to robimy, albo jednej bitwie dziewiątką. Gdzie na poświęcenie to jest banalna misja, tam każdemu to zajmie piętnaście minut, bo wystarczy, że ruszy jednym pojazdem, zginie, no to leci kolejny. Jeżeli mu się uda za pierwszym, no to będzie mieć już jedną rzecz. Ja uważam, że najlepiej yy, na tym, yy, w czasie tego maratonu grać dziewiątkami, dziesiątkami i ósemkami.
Ponieważ dziewiątką możemy zrobić i na poświęcenie, i na mistrzostwo albo dziesiątką. Ósemką to jeżeli ktoś nie ma dyszek i dziewiątek, ponieważ na doświadczenie to więcej doświadczenia zyskujemy na wyższych tierach. I też będzie to łatwiej zrobić. Niestety to raczej się nie sumuje, więc yy, mamy tak, że będzie trzeba cztery bitwy zrobić i w każdej co najmniej dwieście pięćdziesiąt doświadczenia. Bazowe to jest to z tabelki. I nagroda to są jed-, po jednym zestawie naprawczym wszystkim dużym. To taka jest. Średnia, bym powiedział. Druga, drugi etap, że jest troszeczkę bardziej czasochłonny, bo musimy zdobyć cztery i pół tysiąca punktów doświadczenia bazowego, yy, i być w top dziesięć. To zakładając, że na ósmym tierze mamy średnio za wygraną bitwę z takim beznadziejnym dosyć wynikiem, uważam, że przeżyjemy, mamy około pięćset punktów doświadczenia, no to w dziewięć bitew by się to zrobiło. Wiadomo, czasem jest lepsza, czasami jest słabsza bitwa, ale tak średnio w dziesięć bitew by się dało to zrobić. Na mistrzostwo trzy razy top, yy, znaczy top trzy być pod względem doświadczenia dwa razy i zdobyć co najmniej pięćset pięćdziesiąt punktów doświadczenia bazowego w każdej bitwie. To jest banalne, aczkolwiek możliwe, że tutaj jest mały błąd i to mogło być dwanaście razy. I to już by miało sens, bo tutaj mamy cztery i pół tysiąca, tutaj tylko tysiąc sto, no tak trochę coś jakby jest nie tak. Ale to się okaże jutro, jak nam podadzą do gry już te misje. Nagroda to sto tysięcy kredytów i piętnaście zwiększonego skupienia, y, tych. Zapomniałem, jak to się nazywa. Tych do, co się... za obligacje. Dyrektywy. O. Etap trzeci to mamy na poświęcenie top dziesięć y, pod względem zdobytego doświadczenia dwa razy. No to to jest banał. Albo zadać przynajmniej trzy tysiące P W uszkodzeń trzy razy. No to wiadomo, że łatwiej jest zrobić misję na poświęcenie, bo tylko dwie bitwy musimy zagrać top dziesięć, no to wystarczy oddać dwa strzały. Nawet nie musimy tego wygrać, tylko wystarczy być w top dziesięć. Nie ma nawet ograniczenia, ile trzeba mieć tych, y, punkt, punktów doświadczenia. Y, tutaj trzy razy, y, zadać trzy tysiące uszkodzeń i top pięć w swojej drużynie.
Mamy nagrodę sto tysięcy kredytów i trzysta procent, y, po dwie godziny razy pięć dla wolnego doświadczenia. Chyba tak, tak, to jest wolne. Czwarty etap, no to mamy łącznie dwanaście tysięcy punktów doświadczenia bazowego, być w top dziesięć. Też nie jest to trudne, tylko czasochłonne. Lub, y, zdobyć co najmniej osiemset punktów doświadczenia bazowego sześć razy. To jest, jeżeli ktoś ma dobry czołg, dziewiątki, dziesiątki, no to ze spokojem to osiemset będzie wyciągał co bitwę nawet. Jeżeli nie, no to lepiej sobie te dwanaście tysięcy pozdobywać, ale też warto robić to według mnie dziewiątkami, bo i będziemy dostawać więcej tego doświadczenia i też mamy szansę na zrobić od razu misję na mistrzostwo. Nagroda, no to mamy sto pięćdziesiąt tysięcy, optykę i kalibracja optyczna dziesięć razy dyrektywę. Piąty etap to jest zadać co najmniej pięćset damage'a dwadzieścia pięć razy tylko dla bitew sześć dziesięć. Na mistrzostwo co najmniej piętnaście procent wszystkich uszkodzeń zadanych przez moją drużynę siedem razy. Tutaj jest to samo. Dobry czołg dziewiątki, dziesiątki, no to ze spokojem zrobi to, a to to zrobi każdy po dwudziestu pięciu bitwach tak naprawdę. Bo na ósemkach to zadać pięćset obrażeń to są niecałe dwa strzały. Takim I S M trzy to ja mam średnich tam jest czterysta, nie, trzysta dziewięćdziesiąt chyba, czy czterysta, jakoś tak, nie pamiętam już. Więc kwestia chwili, nawet głupim lajcikiem szóstego tieru to jest pięć strzałów niecałe. Nawet dokładniej cztery, bo po sto dwadzieścia pięć uderza typ sześćdziesiąt cztery. Za to dostajemy magazyn amunicji uporządkowany, piętnaście sztuk, yy, dosyłacz jeden i jeden dzień kontra, konta premium, więc to już są bardzo przyjemne nagrody. Bo jednak jeden dzień konta premium to zawsze więcej kredytów wleci i też szybciej sobie wyekspimy pojazd. E, trzeba pamiętać, że jeżeli robimy na punkty doświadczenia, to pod żadnym pozorem nic nie działa, żadne bonusy, tylko bazowe doświadczenie. Mamy konto premium, to nic, tylko liczy się doświadczenie z tabelki. Szósty etap to dwadzieścia tysięcy punktów doświadczenia bazowego i, e, zabycie w top dziesięć. E, trzeba być w top dziesięć. No czyli też czasochłonna, nie jest trudna pod żadnym pozorem. Dla na mistrzostwo mamy co najmniej dwa prze-, pojazdy przeciwnika dziewięć razy zniszczyć i trzy tysiące obrażeń. Więc myślę, że to też jest dosyć łatwe.
W dziewięciu bitwach ze spokojem da się to zrobić. Ważne, żeby nasz czołg przebijał, bo na dziewiątkach, dziesiątkach, no to taki czołg ze spokojem ma dużo przeciwników, którzy mają dużą y, ilość punktów wytrzymałości. I dlatego mamy na, na czym robić ten damage, ponieważ oni mają dużo tego. Jak strzelamy, no to tego zabijam, no ale na przykład na jednym sobie zrobimy już misję. Na jednym przeciwniku, jak jednego zabijemy, to drugiego tylko dobić. Myślę, że nie jest to trudne cały czas. dwieście pięćdziesiąt tysięcy kredytów, jeden dzień premium, no i trzysta procent na dwie godziny razy dziesięć sztuk. I też dyrektywka na gaszenie pożarów piętnaście sztuk. To też przyjemne, no bo coś tam to kosztuje tych obligacji, a tak sobie zaoszczędzimy trochę. Siódmy etap, co najmniej pięćset punktów doświadczenia bazowego dwadzieścia pięć razy. Też myślę, że to nie jest wcale takie trudne, to jest dziesięć tysięcy, dwanaście i pół tysiąca doświadczenia łącznie. Lub zdobądź co najmniej osiemset pięćdziesiąt punktów doświadczenia bazowego dwanaście razy, bądź wśród trzech najlepszych graczy w swojej drużynie. W poświęceniu nie mamy żadnych ograniczeń. Po prostu co najmniej pięćset punktów. Nie musimy być w top dziesięć, więc też bardzo przyjemnie. Konto premium trzysta tysięcy kredytów, dwieście procent na dwie godziny razy dziesięć sztuk dla załogi. Dla załogi? Załogi chyba. Dawno nie grałem, to teraz mi się miesza. No i y, zwiększone skupienie, to to chyba zły obrazek dali. Albo ja tutaj jakieś błędy robię, jak tak to z góry przepraszam. piętnaście sztuk tych dyrektyw mamy. Kolejny etap to jest ósmy, co najmniej pięćset damage'a czterdzieści razy dla pojazdów szóstego i dziesiątego poziomu. Tylko tutaj nie wiadomo, yy, czy... Znaczy nie, jest co najmniej trzy, że trzeba czterdzieści bitew rozegrać, bo jakby było zadaj pięćset damage'a, to możliwe, żeby nabijało, że można dwa razy w ciągu jednej bitwy zrobić, ale tutaj co najmniej pięćset, no to minimum te pięćset trzeba mieć, można mieć ileś tysięcy i tak będzie jako jeden raz. Misja na mistrzostwo, no to ukończ bitwę jako najlepszy gracz w swojej drużynie według zdobytego doświadczenia dwanaście razy i przynajmniej dwa tysiące damage'a. Też nie jest aż takie ciężkie, aczkolwiek to już musi być jakiś szybszy czołg, takim jak ja mam typa cztery heavy, to ja tego ciężko bym miał, żeby to zrobić. Bo jednak te doświadczenia to trzeba robić damage, trzeba szybko dojechać do przeciwników. Więc myślę, że tutaj to, to będzie łatwiejsze dla ludzi, którzy mają wolne dziewiątki, dziesiątki, a tych, co mają te O P, no to żaden problem. Za to dostajemy czterysta tysięcy kredytów, jeden dzień konta premium, wentylację, czyszczenie, no wentylacja i wentylacja. trzydzieści sztuk dyrektyw wentylacji i jedna wentylacja.
I dziew-, dziewiąty etap, już się do końca zbliżamy. trzydzieści tysięcy punktów doświadczenia, top dziesięć. Albo, e, top, top jeden pod względem zadanych uszkodzeń dwanaście razy i zniszczyć minimum dwa pojazdy. Myślę, że to też jest banalne, bo często się jest, jak się dobrym czołgiem gra, często się jest top jeden co do damage'a. A jak się robi damage, to zazwyczaj dwa trzy fragi same wpadają z siebie. Nagrody pięćset tysięcy kredytów, plus pięćdziesiąt procent na dwie godziny razy dziesięć sztuk mamy bonus do kredytów. Gaszenie pożarów trzydzieści sztuk dyrektyw i jeden dzień konta premium. No i ostatni etap. Top dziesięć pod względem zdobytego doświadczenia pięćdziesiąt razy. No i od sześć do dziesięć tier. A na mistrzostwo dwanaście razy co najmniej osiemset pięćdziesiąt punktów doświadczenia. No i top jeden co do zdobytego doświadczenia. Za to już dostajemy czołg, miejsce w garażu, no i załogę do nich z stuprocentowo wyszkolonym atutem broni. Yy, braterstwem broni, sorka. Jest jeszcze druga opcja, żeby to kupić, znaczy żeby zasiąść za sterami tego czołgu. Jest to szybka ścieżka, no czyli możemy kupić ten czołg. Za każdy etap dostajemy dziesięć procent zniżki. I póki nie mamy nic, to mamy, dajmy na to za dwieście złotych ten czołg, ale mamy tam napakowane właśnie te wszystkie rzeczy, co tutaj są. Kredyty, wentylacje, to wszystko jest do kupienia. Z każdym etapem, jeżeli dojdziemy na drugi etap, to tego już nie, nie jesteśmy w stanie kupić. Wtedy mamy za osiemdziesiąt procent, czy sorry, dziewięćdziesiąt procent wtedy. Jeżeli do tego etapu dojdziemy, jesteśmy w trakcie jego. Kupujemy za dziewięćdziesiąt procent ceny, tracimy to, co tutaj jest. Ten przejdziemy, no to za osiemdziesiąt procent ceny tracimy to. No i tak w kółko. Jak dojdziemy do dziesiątego, no to tylko to dostajemy. Jeżeli byśmy chcieli kupić. No i wiadomo, dziewiąty etap to kupujemy za dziesięć procent ceny. Więc jeżeli komuś zabraknie czasu, no to może za grosze kupić ósemkę. Ja osobiście jeszcze do końca zdania nie mam o tym czołgu. Na pewno będę próbował go robić i wydaje mi się ciekawy. Może niekoniecznie jako zarabiaczka, ponieważ jest wolny, ale uważam, że na linii frontu może być całkiem ciekawy, dlatego że tam musimy stać najczęściej, jak bronimy, no to stoimy w jednym miejscu. Na bliskim, w bliskim kontakcie bronimy. On się do tego dobrze nadaje, aczkolwiek musi uważać na garnek i dolną płytę.
Tak samo przy ataku, jak się już doczłapie, to jest w stanie zrobić robotę. Dlatego uważam, że może być ciekawy. Więc dziękuję za obejrzenie. Jeśli, jeśli się podobało, to zostaw jakąś łapkę w górę, czy subskrypcję, żeby być na bieżąco. No i dzięki za obejrzenie jeszcze raz. Jeżeli ktoś ma jakieś pomysły, co innego, co zmienić, coś zrobić jakoś, to piszcie w komentarzach i dzięki, cześć.